Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Milosztor i zapraszam was na kolejnego multiplayera z Battlefielda 3. Tym razem, tak jak chcieliście niektórzy z was, abym zagrał snajperem, tak też i spełniam waszą prośbę. Ale to nie będzie taki sobie zwykły snajper, ponieważ będę raczej brał udział w zwartej akcji. Nie będę siedział gdzieś tam z tyłu i krył się po krzakach. Weźmiemy sobie do tego celu SKS-a bez żadnej optyki. Mam nadzieję, że tak jest wybrane. Tak, dobra, to mi wystarczy. No i normalnie będziemy walczyć jako, powiedzmy, szturmowiec, ale klasą snajper. I zobaczymy, jak nam to wyjdzie. O, ja tam się nie pcham. Tam mi w ogóle nie jest potrzebne wchodzenie w ten tłok. Spróbujmy może z tej strony, chociaż z tej strony też nie lepiej. Od razu uprzedzam, że naprawdę snajperem nigdy nie gram w żadnej grze, ani Battlefieldzie, ani innych strzelankach. Bardzo prostej przyczyny, no po prostu mi nie idzie tą klasą. Nie potrafię jakoś dobrze celować na dalekie dystanse. Nie wiem czemu tak mam, tak po prostu mam. Zawsze wolałem używać karabinów, które sprawdzają się na bliskie dystanse. Dobra, widzę, że tylko ja jako jedyny tutaj próbuję coś zrobić i zajść ich od tyłu. Włączę sobie mapę. A nikogo tu nie ma, tak jak mówię. O, A wzięli, C wzięli. Nic tu po nas. Dobra, ja się zakradnę. Jak to snajper, będę chodził im na tyły. Chociaż oni tu mają spawna, więc też może być nieciekawie. Ulicą nie będę szedł, bo to jest zbyt niebezpieczne. Trzeba się trzymać jak najdalej od otwartych przestrzeni. Dobra, z lewej widzę typa na spocie. Darmowe fragi. O! Zrobimy taki myk, że wyjdziemy sobie na górę. Mam nadzieję, że ktoś się na nas zrespi. Oh my god. Gameory. No, widzę, że rozstawia kolejne. Dobra, to zapamiętam sobie. Nie wiem, po jakiego grzyba koleś kampi na samej górze na C, skoro tak naprawdę ta flaga jest ich i walczymy tylko o B. No, widzę, że teraz moi tam podchodzą, więc zajebiście, mogę się na nich zrespić. Ale jaki jest sens kampienia? O Boże, w plecy. A, jeszcze pecetką. Jaki jest sens kampienia tam tej osoby, to Naprawdę czasami ludzie mnie zadziwiają swoją inteligencją w takich grach. Zupełnie są odcięci od swoich towarzyszy i żyją w swoim świecie, nie próbując w ogóle pomóc nikomu. Nie ogarniam ich. No, ani nasze. Najbliższa flaga należąca do nas tam, pecetka jedzie. A, nasza jedzie, dobra, to zajebiście, chociaż tyle dobrego. A! Ach, cholera jasna, no, wygarnął mnie. Już prawie byłem schowany. Jakiś nubek. Fajne kamo ma na tej karabinie. Jestem ciekaw, co trzeba zrobić, żeby blokować takie coś. O kurde. Nie to co full auto. Nie to samo. No, dajcie mi tu wskoczyć. Dobra, nasze A, nasze B. Teraz walka będzie się toczyć o C. O kurde, APC nie nasze. Jest tu jakaś przeciwpancerna. Działko przeciwpancerne chyba nie ma. Kurde, już są na A. Ale nie, oj, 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 to będzie... Nie, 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 nie. Beznadziejna sytuacja. Nie! Czemu zawsze muszę się wpieprzyć pod celownik komuś? No nie wierzę, ale przynajmniej mnie podnoszą. To jest plus. Macie granat. O masakra, zgrozo jedna, no. Biją mnie ciągle, po dupsku sklejam. O, z MP5. Kiedyś strzelając się w ASG też miałem MP5. Bardzo mi się podoba ta broń. Jest taka skromna. Tak jest, to są respy na naszych towarzyszach. Idealnie pod ostrzał. Nie, nie, ja się zrespię po swojemu. Na A. Spokojnie. Okej, chyba można iść. Tu jakiś trup leży. Nie straszcie mnie.
No giń! Boże, ten dalej kampi na samej górze. On ciągle tam jest, ten typ. On mnie wcześniej też zabił. Nawet nie wiedziałem, że tam można wejść, kurde. Ale zajebista jest ta osłona z... Nie wiem, czy to jest z betonu, czy z blachy. Kolesia tam w ogóle nie widać, ale zaraz go stamtąd wykurzę. Skończy się jego świetność. Masz. No patrz, przeżył. Jak on tam wszedł? Tu nic nie ma. Nie. Boże, jaki noob. Dobra, teraz pytanie. Oni nadal to biorą? Ło Boże. Nie, nie biorą. Dobra, ten typ ciągle tam stoi. Może ten roba się zrespił na nim. O kurde. Ech. Sam tu nic nie zdziałam, no przykro mi bardzo. A ci z góry to biorą, cwaniaczki. Jak tam wejść? To jest pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. Może trzeba czas użyć środków bardziej... Dobra, spróbujmy. Da się to zniszczyć? Tylko... No giń! Ten tam siedzi ciągle w tym kontenerze. No co za typ? Czemu on ruszył mnie? Dobra, macie granat. Ale mnie nadal zastanawia, jak oni tam weszli. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ja i tak, ja się dowiem. Ja się tego dowiem. Muszę się tego dowiedzieć. Będę biegał, dopóki nie znajdę wejścia. O Jezus, no nie wiem, nie wiem. Macie granat, tam trzech chyba siedzi. No, jeden padł. Kurde, dużo amunicji ma ten SKS. Dobra, leży. No dzięki. Wow, tu się respią chyba. No dawaj, rozwal się. Ten dalej tu siedzi. Co, będą go podnosić? Proszę cię, wychyl się.
No dawaj. No czekam. Cholera, nie wiem, może na spadochronie jakoś zrzut zrobili. Możliwe, że jakiś snajper położył sobie po prostu sygnalizator blisko jakiegoś wysokiego budynku i tam się po prostu zrespił. Czekajcie. Cholera, nie wiem, czy z prawej, czy z lewej. Ach, ajk, kurde. Bardzo mało damage'a zadaje ten SKS, niestety.
Tam w okolicy snajpera. Zachowajcie ostrożność.
No dawaj. On zginie, on zginie, coś czuję, że zginie. <laughs> Kampią tam w wejściu. Nie za dobrze nam idzie, ale cóż, tak jak wspominałem, tą bronią snajpera naprawdę nie potrafię grać. A na bazarze raczej nie opłaca się brać z lunetą, no chyba że ktoś lubi kampić. Ja nie lubię nie wiem, kampienia, nie lubię kamperów. Po prostu tego nie trawię. A czemu się nie zrespił na sygnalizatorze? Czy go nie było? O nie, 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 co ja zrobiłem? Po co ja tu wlazłem szybko tak na pałę? Tak czułem. Aj, podnieś mnie. Please. Tam są medycy. Nice, dziękuję. Przynajmniej nasi podnoszą, kurczę, bo to się rzadko zdarza na serwerach publicznych. Dojść do porozumienia, kurczę, z naszymi ziomkami to naprawdę łut szczęścia. Dobra, nas tu jest więcej, więc to bierzemy bez problemu. Ciekawe, czy ktoś tam się zrespił. Chyba nie. Ale ten... Co to jest? Denerwują mnie nadal ci. Oni tam ciągle siedzą, bo widziałem ich na spocie. No nie, czemu ten granat tak upadł?
Ciekawe, czy się połasi. Możliwe, że oni zniszczyli mi tego spawn pointa. O, widziałem karabin kolesia. Kurczę, chętnie bym teraz się zabił, żeby się tam zrespić. Ciekawe, czy pojawiłbym się na spadochronie. Nie, to jednak u góry był. Dobra, myślałem, że za mną się koleś pojawił. Wow. Aha, pecetka, spoko. O, nice, szybko się jej pozbyli. Aha, w plecy, cholera. Taki plan miałem chytry, żeby ich dobić. A tu jeszcze z tyłu dostałem. Ten snajper, gdzie on jest? On jest tutaj, dobra, tutaj nasi giną, więc mu pomogę. Dobra, jeden nie żyje. Spotuj, spotuj. Nice, tam ogarnia. Ogarnia. Dobrze, razem sobie radzimy, dwóch snajperów, kurde. Dream Team. O. To będzie dobre. Urwie. Ach! Zdjąłem go. Wow. Jeszcze ktoś. I granat. <laughs> Się nadziałem mu. Full auto strzelał w tego typa, który uciekał. Ale może mnie podniesiesz?
Z karabinem maszynowym.
No meryk, meryk. Kurde, ciągle niszczą mi ten punkt, no. A oni tam uciekają po tej balustradzie. Nie wierzę w nich, po prostu w nich nie wierzę. Chciałbym tam się do nich dorwać, no. Dobra, ale przegrywają. Gincie. <laughs> Gonię ich tam ciągle, wszystko wybucha tam. Dobrzy są agenci. Cały mecz przesiedzieli na górze, nie no, brawo dla nich. Dobra, koniec, wygrana. Okej, chcieliście klasę snajpera, to zobaczyliście. Troszeczkę w innym wydaniu. Mam nadzieję, że jeszcze postaram się tą klasą pograć, ale już troszeczkę inaczej, czyli z lunetą, z normalną snajperką i tak dalej. Oczywiście jeszcze pokażę wam inne tryby. Nie grałem jeszcze Rusha chyba. Chyba Rusha nie grałem, więc to na pewno nagram. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję wam serdecznie. Mam nadzieję, że odcinki się podobają. Pamiętajcie o komentowaniu i ocenianiu filmików, bo to dla mnie bardzo ważne. Oraz o subskrybowaniu mojego kanału. Trzymajcie się. Na razie.